Witam na kanale Meble Forever, z tej strony Karolina. Dzisiaj wracamy do Was z, z filmikiem pod tytułem Polecajka. Pierwszy filmik z tej serii, czyli produkty, które polecamy, do których em, mamy przekonanie, które zachęcamy, aby kupić. Pierwszy z nich to produkt polecany dla osób o troszkę większej wadze, dla osób, które lubią troszeczkę większe, twardsze podparcie, twardsze materace, dla alergików, dla osób, które mają skoliozę, pogłębioną skoliozę lub kifozę. A mowa tutaj o materacu, na którym siedzę, czyli o materacu Premier Biospring firmy Materasso. Jest to materac, który klienci bardzo lubią, który dużo osobom pasuje właśnie ze względu na wymienione wcześniej parametry, czyli jest to materac dosyć twardy, ale jednocześnie sprężysty na tyle, że pomaga się obracać, wstawać, siadać, ale nie tworzący nacisków. Dzięki temu, że jest to połączenie lateksu z pianą wysokoelastyczną, jest to materac niezwykle elastyczny, niezwykle dobrze dopasowujący się do naszego kręgosłupa i świetnie go układający jednocześnie, dający świetnie, świetne podparcie. Wszystkie osoby, które są alergikami, docenią go również za pokrowiec, ponieważ pokrowiec ma w sobie srebrną nić, która powoduje to, że jest to pokrowiec niezwykle higieniczny, niezwykle bakteriobójczy, nie rozwija się tutaj tak zwane życie, jak ja to mówię. Sam lateks również jest bardzo bakteriobójczy, zapobiega rozwojowi, rozwojowi grzybów i pleśni we wnętrzu materaca, czyli jest to materac niezwykle higieniczny, a dodatkowo niezwykle sprężysty, ma status materaca rehabilitacyjnego. Jeżeli ten produkt Was zainteresował, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka meble forever kropka p l, ale, ale uwaga, producent przygotował do wyczerpania zapasów promocję trzydzieści procent na ten materac, więc szczegóły w opisie filmiku i na naszej stronie w w w kropka meble forever kropka p l. A dla wszystkich, którzy mają ochotę, zapraszam do naszego sklepu do przetestowania materaca, do sprawdzenia go, dobrania tego lub może innego. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Do widzenia, do zobaczenia w kolejnych filmikach.